Dzień dobry, jestem tutaj z wami dzisiaj, żeby pogadać o Bowersach nowych P I osiem. To są słuchawki dokanałowe, które de facto rywalizują ze wszystkim w tym segmencie, czyli słuchawki premium, dosyć drogie, ale mają kilka niesamowitych funkcji, naprawdę niesamowitych, w tym możliwość retransmisji sygnału z urządzenia analogowego przez złącze mini jack, przez to pudełko, bezpośrednio do słuchawek. Niesamowite. Nowe Bowers and Wilkins P I osiem charakteryzują się przede wszystkim niesamowitym audio. To musimy podkreślić. dwadzieścia cztery bity, dziewięćdziesiąt sześć kiloherców maksymalnie, zależnie od telefonu, zależnie od sposobu połączenia. Oczywiście oparte są o chipset Qualcomma, ale mają własny D A C, dzięki temu osiągają naprawdę znakomite poziomy jakości audio z przeskokiem względem konkurencyjnych słuchawek na poziomie P X osiem. Jestem w szoku, jak dobrze to gra. Nie wszystko w tych słuchawkach jest idealne, natomiast to, jak grają, dźwięk, który z siebie wydobywają, to, co dociera do naszego ucha, to jest zjawiskowe, to jest zupełnie inna klasa. Jeżeli znacie typowe białe stormtrooperowe pudełko od pewnych słuchawek, które są obecne na rynku, no to widzicie mniej więcej, jak to się porównuje gabarytowo. Te Darth Vaderowe Bowersy są nieznacznie większe w każdym wymiarze. Są trochę grubsze, trochę szersze, trochę wyższe, takie bardziej pękate. Specjalnie to nie przeszkadza. Im mniejsze, tym lepsze oczywiście, ale specjalnie to nie przeszkadza. Mamy po prostu pudełko, które i tak chowamy w kieszeni, rzucamy do torby. Nie ma to większego znaczenia. Jest matowe, jest trochę inne wykończenie, trochę inny odcień tego paska w koło. Mamy na dole złącze U S B C i jedyne, co jest z nim tak uczuciowo gorsze niż w AirPodsach, to jest ta plastikowa obudowa górna. Tamto jest, jest oczywiście też plastiku, tylko ten plastik to jest cieńszy, mam wrażenie, że jest cieńszy i nie sprawia tak solidnego wrażenia. To jest bardzo delikatna różnica i wspominam o tym tylko, żebyście nie myśleli, że wszystko jest perfekt, bo życie takie niestety nie jest. Konstrukcja słuchawek jest bardzo atrakcyjna. Mamy dosyć małą słuchawkę, bardzo wygodnie siedzi w uchu. Nie czuję żadnych problemów, nie, nie groziły mi wypadkiem. Spędziłem w tych słuchawkach już wiele godzin na rowerze. To są słuchawki, które są odporne na pot, także można je używać w sporcie, nie w pływaniu. I mają cztery różne wymienne końcówki. Ja zdecydowałem się na model S, jak small. I mamy tutaj taki wkoło taką siateczkę, gdzie siedzą trzy mikrofony, które odpowiadają za A N C. Zanim jednak do tego przejdę, chciałem Wam pokazać końcówki. Są, jak wspominałem, cztery rozmiary S-ki zamontowane. Tutaj są M-ki akurat, bo domyślnie są M-ki na słuchawkach. Mamy też L-ki i X S-ki, więc każdy powinien móc je dopasować do swoich potrzeb. Mamy w komplecie również kabel U S B C do U S B C. Prawdopodobnie będziecie go najczęściej wykorzystywali do ładowania, ale również może być używany do podłączania tych słuchawek fizycznie do jakiegoś urządzenia poprzez U S B C.
Drugi kabel, który otrzymujemy w zestawie, to jest właśnie wspomniany U S B C do mini jack, który oferuje coś absolutnie niesamowitego. Zaraz Wam to zademonstruję. W dużym skrócie podłączamy się tutaj U S B C, podłączamy się tutaj mini jackiem do wybranego przez nas urządzenia i możemy sobie na słuchawkach odsłuchiwać to, na co mamy ochotę. Jeszcze chciałem wspomnieć o jakości plastiku na pudełku. To pudełko leżało u mnie w torbie, leżało u mnie w sakwie od roweru, leżało w kieszeni razem z kluczami. Nie cackałem się z nim w żadnym momencie. Szczerze, wygląda, w ogóle nie widzę ani jednej rysy. Pod tym względem jest dużo lepsze od każdego innego pudełka, które widziałem, bo jak na razie mi się nie porysowało, co jest niewiarygodne, szczerze mówiąc. W pudełku nic więcej ciekawego nie znajdziemy poza papierologią. Ciekawa natomiast jest metoda parowania słuchawek, bo wystarczy, że na naszym, ja to akurat robiłem na iPhone'ie, więc wystarczy, że uruchomicie aplikację Bowersa i otworzycie wieczko pudełek. Teraz tego nie zobaczycie, bo już je mam skonfigurowane, ale widzicie, że tutaj zaczęły się podłączać już. No więc jeżeli to zrobicie zanim zostaną podłączone, w stylu AirPodsów pojawi się okienko z prośbą o rozpoczęcie parowania. To się robi bardzo szybko, to trwało dosłownie kilka sekund i po sparowaniu no, mamy już je gotowe i działają z naszym urządzeniem. Jeśli chodzi o tryby działania, mamy A N C, mamy transparentność, albo może być całość wyłączona. Tryb transparentny jest bardzo dobry. Powiedziałbym osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent jakości AirPodsów Pro dwa. Tryb A N C o cenie wyżej. Myślę, że około dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent tego, co wyciąga A N C w AirPodsach Pro dwa. Różnica jest naprawdę marginalna. Nie latałem z nimi jeszcze, jechałem w metrze, jechałem autobusem, szedłem po ulicy, jeździłem rowerem i tak dalej, i tak dalej. Takie typowo warunki domowo-uliczne, miejskie, że tak powiem, i nie mam zastrzeżeń. W sensie jest ciut gorzej, prawdopodobnie nie jest to, ciężko mi to jest zmierzyć, nie mając do tego odpowiednich narzędzi, ale myślę, że nikt nie będzie zawiedziony i nikomu nie będzie specjalnie brakowało dodatkowego wyciszenia przez to A N C. Brakuje mi natomiast trybu adaptacyjnego, które mają inne słuchawki, nie tylko AirPodsy, czyli taki tryb, który wycisza duże hałasy, normalizuje dźwięk, wycisza te hałasy najgłośniejsze, na przykład przejeżdżająca ciężarówka obok nas albo pracujący młot pneumatyczny. One zostaną wyciszone, a wszystkie inne dźwięki nadal będziemy słyszeli, czyli nadal będziemy słyszeli nadjeżdżający rower z tyłu, będziemy słyszeli karetkę i tak dalej, i tak dalej. Tego mi brakuje niestety i tego mi brakuje tak naprawdę w jednej sytuacji. Podczas sportu, podczas jazdy na rowerze, kiedy chcę z ulicy wyciszyć właśnie te najgłośniejsze dźwięki, a nadal chcę wszystko słyszeć. Do tego tryb Adaptive jest absolutnie niesamowity. Same słuchawki mają sześć i pół godziny baterii. Szczerze mówiąc, nie sprawdzałem tego jeszcze. Jak na razie tak korzystałem z nich po dwie trzy godziny i było w rejonie pięćdziesiąt procent plus minus, więc myślę, że raczej plus, bo nawet powyżej pięćdziesięciu po jakichś trzech godzinach, więc myślę, że rzeczywiście te sześć i pół godzin Jak najbardziej osiągalna wartość. Razem z możliwością doładowania ich, czyli ta obudowa oczywiście je ładuje, tu jest dodatkowa bateria, to jest jako, służy jako powerbank dla nich i razem z pudełkiem mamy w sumie dwadzieścia godzin, więc powinno tam wystarczyć nawet na naprawdę długi dzień, czy jesteśmy w podróży, czy nie. Podpowiem od razu, że za pomocą U S B C piętnaście minut ładowania chyba daje nam dwie godziny odsłuchu, czyli przyzwoicie, a dwie godziny trwa naładowanie pudełka i słuchawek od zera do stu procent. I to jest absolutnie niesamowita rzecz. Podłączyłem to pudełko kablem U S B C do trzy i pół milimetrowego mini jacka do konsoli, tutaj akurat do Steam Decka. I w tej chwili wszystko, co tutaj się dzieje, wszystko, co się, gdybym grał, no to te, te, te dźwięki U I, wszystko słyszę na słuchawkach. Tutaj sobie oczywiście mogę regulować głośność <laughs> i to jest po prostu niesamowite. Mam w bardzo prosty sposób przekształcone, bez żadnego parowania, bez kombinowania. Mam po prostu słuchawki, które mogę wykorzystać z każdym urządzeniem, z samolotem. Oczywiście, jeżeli będę chciał podłączyć do samolotu, to potrzebuję mieć adapter tutaj, ten taki samolotowy. Jego nie ma w zestawie, kosztuje chyba złotówkę czy dwie, jakieś grosze widziałem, że kosztują. No i tutaj musimy się podłączyć po U S B C, a to nam działa w tym momencie jako pudełko retransmitujące dźwięk do słuchawek. To jest w ogóle totalny kosmos. Jestem absolutnie urzeczony tą funkcją, bo to zwiększa ich funkcjonalność w ten sposób, że nie potrzebujemy mieć w podróży, czy przy naszych konsolach, czy przy innych urządzeniach, czy przy obcych komputerach, gdzie możemy się podłączyć w bardzo prosty sposób. Nie potrzebujemy żadnych akcesoriów, wystarczy nam jeden kabel ze sobą w torbie. Zatem podsumowując, jakość wykonania bardzo, bardzo dobra, jakość audio świetna. No i niestety wszystkie inne rzeczy są takie te pięć do dziesięciu procent gorsze od urządzeń konkurencyjnych. Mam tutaj głównie na myśli AirPodsy Pro dwa. Takie jak na przykład wykrywanie audio, jeżeli wyciągniemy sobie słuchawkę, włożymy do ucha, to często się zdarza tak, że zanim ona nam trafi do ucha, to już audio się odtwarza. Na przykład jeżeli mamy podcast, czy, czy muzykę, czy coś, to dosłownie na sekundę zanim włożymy do ucha, już jest aktywowana muzyka. W przypadku AirPodsów zawsze to jest te pół sekundy po włożeniu, więc jeżeli słuchamy podcastu, na pewno nic nie stracimy. To są takie drobnostki, to są bardzo delikatne rzeczy. Większość osób prawdopodobnie w ogóle tego nie zauważy, więc nie traktowałbym tego specjalnie jako jakieś ograniczenie, ale jeśli Wam zależy na absolutnie najlepszej jakości audio z tak małych słuchawek, to dużego wyboru nie macie. Proszę Państwa, Bowers and Wilkins P I osiem. Polecam.
Te też polecam. Chciałbym bardzo gorąco przywitać członków społeczności iMagazine tutaj na YouTubie. Na razie mamy jeden poziom Pro, profesjonalny. Być może w przyszłości będzie Pro Max, być może jeszcze Ultra, <laughs> zobaczymy. W międzyczasie, jeżeli chcecie naszą pracę właśnie jakoś wesprzeć, czy to oglądaniem, czy daniem lajka, czy daniem suba, czy właśnie dołączeniem do klubu, bardzo z góry za to dziękujemy. I pozdrowienia obecnie dla naszego pierwszego członka, Michała Pudło. Cześć Michale. Miłego dnia wszystkim życzę. See you.